Hej, temat zbliżającej się majówki, potem wakacji, jak to zrobić, żeby tanio podróżować, gdzie podróżować, żeby było faktycznie tanio, samolotem e, czy innym środkiem transportu, a może, nie no, hulajnogą może nie, gdzie spać, jak to zrobić, żeby to naprawdę wyszło tanio, żeby nie jechać tak jak wszyscy nad Polskie Morze albo do, do Zakopanego, bo nie stać nas na to. Stać, jeśli wiesz, gdzie szukać i jak to robić. Najprostsza metoda, samoloty. I a propos samolotów, podam Ci, jest parę stron, ale tak na razie szybko rzucę Ci, jak się ma dostęp do odpowiednich miejsc, ile co, gdzie kosztuje. Ok. Jak wiesz, gdzie szukać, zaraz powiem gdzie, to mamy na przykład tak, podróże do Londyn, Luksemburg, Mediolan, Zagrzeb, Malta, z Krakowa albo z Katowic za siedemset trzydzieści sześć złotych, czyli w obie strony, pierwszy osiemnastego sierpnia. Ok, to są do Londynu od biedy, jesteś w stanie samochodem super, hiper oszczędnym zajechać tam, ale lot trwa dwie godziny, a samolotem będziesz jechać cały dzień albo i dwa dni. Warszawa, Wenecja, sto czterdzieści osiem złotych na sierpień. Do Paryża sto osiemnaście złotych w maju. Na Rodos, a to akurat jakiś droższy, to tego ci nie będę podawać. Ale nie, bo to jest z noclegiem. Nocleg, jedzenie i loty. I to jest tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt trzy złote, osiemnastego dwudziestego piątego lipca. I teraz popatrz, jeśli chcesz pojechać nad Polskie Morze za tydzień, wydasz prawdopodobnie więcej, a jest chyba różnica pojechać do tego Władysławowa czy Kołobrzegu, a pojechać sobie na Rodos. Więc widzisz, jest kwestia szukania. Gdzie szukać tego typu ofert? Po pierwsze są specjalne strony e, typu Fly for Free, e, Wakacyjni Piraci i wystarczy tam po prostu regularnie sobie wchodzić i zawsze jesteś w stanie zobaczyć fajną ofertę. Jest oczywiście cała, zas-, cała masa zasad, em, czy trików szukania tanich podróży przez serwisy typu Skyscraper, e, Momondo. Em, tylko to już jest kwestia czasu i ja wolę popatrzeć na gotowe oferty, a nie spędzać, em, nie, nie czyhać na to, że się pojawi akurat w tym momencie na jakiejś stronie internetowej oferta, żeby jak najszybciej tam wejść, żeby zarezerwować. Po prostu szkoda na to czasu. Em, są strony, które podają błędy lotnicze, bo czasami ktoś źle wpisze, em, jakieś dane, parametry lotu i dosłownie można polecieć sobie do, do Szanghaju, e, czy do Rio za czterysta złotych. E, osobiście Ci nie polecam tego typu rzeczy, bo po pierwsze jest to no, moim, zdrowe, moim zdaniem niezbyt zdrowe, e, oszukiwanie, jakby nie patrzeć, wykorzystywanie luk w liniach lotniczych.
Z racji tego, że wirus się skończył, coraz więcej linii lotniczych zaczyna działać pełną parą, tym samym te ceny biletów zaczynają spadać, ale co do biletów lotniczych. Po pierwsze możesz szukać na tych stronach, a po drugie możesz latać naprawdę za małe pieniądze, jeśli będziesz korzystać z programów typu Miles and More. Niestety polskie linie lotnicze skończyły ten program, ale ten program jest w Niemczech, więc możesz mieć zawsze kartę, z, kartę kredytową z banku niemieckiego, wydawać pieniądze na tą kartę i w Polsce było tak, że za każde cztery złote była jedna mila do przelecenia, więc jeśli dużo latałeś, to mogłeś naprawdę za grosze podróżować potem po świecie, bo płaciło się tylko opłaty lotniskowe czy jakieś tam podstawowe podatki. Jeśli chcesz podróżować gdzieś dalej po świecie, warto lecieć na przykład do Singapuru. Generalnie kierunki azjatyckie są bardzo fajne. Hongkong, Singapur, bo stamtąd są bardzo tanie połączenia w inne miejsca. Więc jeśli na przykład chciałbyś polecieć do Stanów Zjednoczonych, to może się okazać, że o wiele taniej będzie ci polecieć właśnie do Hongkongu i z Hongkongu wziąć lot do Stanów Zjednoczonych. Jest to jeszcze o tyle fajne, że jak podróżujesz... Tak, akurat tramwaj jedzie. Jak podróżujesz w, na wschód, to nie ma jetlaga. Nie wiem do końca, jak to działa, ale jakoś tak działa, że jak się leci samolotem w drugą stronę, to nie ma jetlaga, czyli przylecisz na miejsce i nie ma tak, że się do niczego nie nadajesz. Z Hongkongu i Singapuru jest cała masa miejscowych azjatyckich linii lotniczych, gdzie możesz polecieć do Australii, do Nowej Zelandii, generalnie cała Azja, Japonia, więc warto tego typu kierunki wybierać. Fajne do przesiadek jest też i w ogóle korzystanie z linii lotniczych, czy to z Dubaju, czy z Kataru, bo oni mają po prostu tanie paliwo. Jak nie było problemu obecnego z Rosją, to dobrze się też latało Aeroflotem, bo Rosjanie też mieli tanie bilety, albo stosunkowo taniej, fajnie było latać z nimi na przykład na, na Daleki Wschód. Co do spania. Gdziekolwiek, gdziekolwiek nie pojedziesz, są serwisy typu Airbnb, gdzie możesz po prostu wynająć sobie stosunkowo tanio apartament. Ja osobiście korzystam z Bookingu, booking kropka com, bo jak się dużo tam rezerwuje, to ja mam w tym momencie ze trzydzieści procent rabatu, więc to już jest nieźle. W sensie, jak popatrzysz na stronę internetową hotelu, oni podają powiedzmy tam pięćset złotych za nocleg. Jak się to robi przez Booking, to trzydzieści procent rabatu, to już się robi nieźle, jak zostajesz kilka dni. W przypadku linii lotniczych jeszcze bardzo ważny trik Ci podam.
Jak będziesz szukać biletu, to zawsze szukaj to w trybie prywatnym, jeśli chodzi o komputer. To jest kontrol shift P, zazwyczaj się otwiera takie okno, gdzie nie są pamiętane twoje ustawienia, twoje cookies, więc um, linie lotnicze czy portale, które pokazują ceny, nie pamiętają tego, że ty tam wcześniej wchodziłeś, bo jak szukasz na normalnym profilu, to niestety wygląda to tak. Wchodzisz i wejdziesz za godzinę, za dobę i ceny będą rosły. To nie jest tak, że ceny rosną, tylko że przeglądarka rozpoznaje, że ty jesteś zainteresowany tym kierunkiem, więc dla ciebie podnosi cenę. Ale jak sobie dasz kontrol shift P, wchodzisz na tryb prywatny, to wyszukiwarka nie pamięta, że ty to jesteś ty i za każdym razem masz taką cenę, jakbyś wchodził od początku. I możesz naprawdę zaoszczędzić przez to dużo. I to się tyczy i biur podróży, i serwisów typu Momondo, Kayak i tak dalej. W bardzo prosty sposób jesteś w stanie dużo zaoszczędzić. I jeszcze co do lotów lotniczych. Jak ja rezerwuję lot, to robię to dosłownie dzień przed wylotem. Jeśli korzystam z jakiegoś biura podróży, robię to też w zasadzie na ostatnią chwilę. Jak wejdzie się na... Zawsze można znaleźć, jak jest linia lotnicza, która jest powiązana z danym biurem podróży. Można spróbować sprawdzić, ile mają miejsc w samolocie. Więc jeśli widzisz, że zostało cztery miejsca w samolocie, to biuro podróży ma cenę powiedzmy dwa tysiące za, za wyjazd gdzieś tam. Jak zostaną dwa miejsca, to już nie będzie dwa tysiące, tylko będzie powiedzmy tysiąc siedemset. Ale widzisz, jeśli wyjeżdżasz kilka razy do roku, czyli kilkanaście razy do roku, to się uzbiera. Jeśli wyjeżdżasz z całą rodziną, no to masz trzysta złotych razy trzy cztery osoby, robi się duża różnica. Więc robi się to po prostu na ostatnią chwilę. Inna sprawa jest jeszcze taka, że dużo właśnie biur podróży, jak wykupuje cały samolot, to zostaje im czasami te kilka miejsc i można polecieć super tanio. Na przykład na, do Tajlandii możesz polecieć za osiemset złotych albo i nawet za mniej, bo zostaje im kilka miejsc w samolocie, więc zamiast to lecieć puste, to oni na swoich stronach internetowych dają informacje na temat tego, że jest miejsce wolne i ceny, ceny są super, hiper atrakcyjne. Więc naprawdę można super tanio, super komfortowo podróżować. I jak kiedyś opowiadałem, że do Dubaju poleciałem za trzysta złotych, cała moja rodzina. To było właśnie za mile. Ja zapłaciłem tylko jakieś tam podatki, jakieś tam podstawowe opłaty, ale leciałem pierwszą klasą, znaczy wszyscy lecieliśmy pierwszą klasą za mile, które były zdobyte, jak jeszcze Miles and More w Polsce funkcjonowało. Być może teraz, jak się trochę te loty rozkręcą, wrócą do tego, po prostu załóż sobie u nich kartę kredytową Miles and More, o ile to będzie działać, a jak nie, w Dubaju też są fajne karty z fajnymi promocjami. Widzisz, tak naprawdę jest to kwestia twojego zainteresowania się tematem, twojego poszukania, bo jest cała masa i portali, które... Ale tutaj, wiesz, jestem w Budapeszcie, policja ma <laughs> bardzo ciekawe sygnały. Dobrze, kończę. Jak masz swoje własne...
Jeśli masz jakieś swoje własne e, sposoby na wyszukiwanie tanich podróży, napisz w komentarzu, w komentarzu, niech inni też skorzystają, żeby nie było turystyki koszalińskiej, tylko jedźmy, oglądajmy świat, bo jak widzisz, świat jest piękny i podróżować jak najbardziej trzeba po to, żeby zobaczyć, że jest inna kultura, są inni ludzie, którzy mówią nie tylko w innym języku, zachowują się inaczej, jest inne jedzenie. Jak pojedziesz do Budapesztu, nie szukaj schabowego, tylko spytaj, co tutaj mają na miejscu dobrego. Niekoniecznie gulasz po węgiersku. Po to właśnie jest podróżowanie, żeby poszerzać trochę twoje horyzonty. Więc po prostu zacznij to robić. Okej, Polskę sobie jak najbardziej zjeździ, ale świat jest piękny i naprawdę tanio można go zobaczyć. Dzięki.